Bardzo się cieszę, że zdecydowała się Pani kandydować po raz drugi na stanowisko szefowej Komisji Europejskiej. W tej kadencji będziemy zapewne odmieniać słowo bezpieczeństwo przez wszystkie przypadki, a naszym najważniejszym zadaniem będzie zapewnienie pokoju i zabezpieczenie nieba nad domami Europejek i Europejczyków. Ale chciałbym jednak zwrócić uwagę na inne aspekty tej kadencji. Nie mam żadnych wątpliwości, że musimy wydłużyć czas wydatkowania środków z funduszu Next Generation E U. Samorządowcy nie tylko z Polski zgłaszają nam taką potrzebę i myślę, że wydłużenie o dwóch lat wydatkowania tych środków byłoby idealnym rozwiązaniem. Po drugie, ochrona mniejszości etnicznych i języków regionalnych. Inicjatywa Minority SafePack, która w ostatniej kadencji została zablokowana przez Komisję, czas wrócić do tego projektu, bo dalej w Europie są społeczności, jak choćby moja Śląska, które potrzebują ochrony ze strony Unii Europejskiej. Po trzecie, w końcu notyfikacja umowy społecznej, transformacja tak, ale w, w rozsądnych ramach, z pamięcią o człowieku i europejskim przemyśle.
Thank you.